Hejka ludki, witam Was na moim kanale. Na początku chcę Was przeprosić za moją dość długą nieobecność. Była ona spowodowana moją chorobą, która mnie wykończyła i nie miałam głosu i byłam taka trochę zdechła. Ale już jestem. Dziś będzie dość ciekawy filmik. Będzie on raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest o ciąży. Oczywiście o ciąży Primy, bo jest jedyną ciężarną na tym kanale. I dzisiaj się dowiecie o końcówce ciąży. Niedługo będzie finish ciąży Primy. Oprócz tego zdradzę Wam tajemnicę. Może spostrzegawcze osoby zauważyły, jesteśmy w innym miejscu. A to dlatego, że postanowiłam, że bardzo chcę nagrywać dla Was już w takim moim mini studio. Patrzcie, jaki fajny napis kantary. Jest lepsze oświetlenie, a nie ciemnica, więc jest super. Tematem tego odcinka będzie wyczekiwanie źrebaka, przygotowanie do porodu. Pewnie jak się spodziewacie, przyjście źrebaka na świat jest bardzo ekscytujące i, i niesie za sobą przypływ dużych emocji różnych, radość, trochę stresu oczywiście, satysfakcję i jest też jednocześnie uwiecznieniem jedenastomiesięcznej, nie wiem, można to nazwać może pracy, tego czasu, który się poświęcało dla tej klaczy, żeby ją dobrze pielęgnować, żeby dbać o nią, bo jak wiecie, o ciężarne klacze trzeba bardzo mocno dbać. A czemu akurat? Ponieważ jest aż piętnaście procent szans na to, że klacz może poronić podczas ciąży. Może się Wam to wydawać dosyć mało, ale jeżeli się w to zagłębicie, to jest to duża liczba. Myślę, że każdy hodowca najchętniej swoją klacz owinąłby w folię bąbelkową, no bo jednak każde kopnięcie, każde poślizgnięcie się, przewrócenie, tak naprawdę to każda kontuzja klaczy może spowodować ogromną tragedię. Dlatego też okres prenatalny, czyli ciąża, u klaczy jest pełen niepokoju. Stali widzowie pewnie pamiętają, jeden z ostatnich filmików dotyczył ciąży Primy, dotyczył diety jej, obawy jakie mamy podczas całego przebiegu jej ciąży. Opowiadałam też również, jak wygląda początek tej ciąży i samo zaźrebienie klaczy, a dzisiaj opowiemy o końcu ciąży, bo już za jakieś dwa tygodnie teoretycznie Prima powinna urodzić. Kiedy przyjeżdżam do stajni, zwracam uwagę głównie na samo zachowanie Primy, czy ją coś boli, czy nie ma jakichś ran. Prima to jest koń wojny, różnych innych urazów, kontuzji. A jak teraz już jesteśmy bliżej porodu, to sprawdzam również stan jej wymion, ponieważ jakieś dwa tygodnie przed porodem te wymiona zaczynają się powiększać i sprawdzam również, czy nie zaczyna cieknąć z nich siara, mleko. Kiedy zaczyna już wypływać z wymion siara, to znaczy, że poród jest już tuż, tuż. Ważną kwestią jest również to, aby ciężarna klacz, w sumie tak samo jak i normalny, nieciężarny koń, musi mieć cały czas stały dostęp do wody, siana, żeby ta woda była świeża i ważne, żeby miała apetyt. Oprócz tego sprawdzam strefę pipi Primy, aby sprawdzić, czy nie ma żadnych tam upływów krwi lub innych cieczy, które mogłyby świadczyć o tym, że jest coś nie tak z łożyskiem. Staram się również dbać o higienę strefy pipi, ponieważ Prima nie wygnie się i jej nie umyje. Przemywam wokół, bo nie wewnątrz, ciepłą wodą, na przykład z manusanem lub też samą wodą. I jeszcze oprócz tego sprawdzam ruchy płodu, czy ten źrebak jest aktywny, czy się rusza, czy czuć kopanie przez brzuch. Kolejną ważną rzeczą jest to, jeżeli macie oczywiście możliwość, to jest to przeniesienie klaczy do większego boksu, żeby zapewnić jej komfortowy poród. Należy to zrobić dużo wcześniej, żeby klacz mogła się przyzwyczaić do nowego miejsca, żeby to nie było stresujące, bo stres blisko porodu może go opóźnić. Druga sprawa jest taka, że trzeba dbać o to, aby klacz miała w boksie czystą ściółkę, żeby miała miękko i cieplutko. Dużo osób, w tym i ja, robimy tak, że nie wywalamy całej ściółki z boksu, tylko tam, gdzie jest nasikane i gdzie są kupy, żeby ta ściółka się zbierała, ale też żeby tam było czysto. Słyszałam od dużej ilości osób, ale nie znalazłam na to naukowego potwierdzenia, że klacz potrzebuje trochę czasu przed porodem, aby y, przesiąkł boks jej zapachem i naturalnymi bakteriami. I jest to bardzo ważne dla źrebaka. W pewnym sensie ma to sens. Aby lepiej kontrolować poród, warto zaopatrzyć się w koniktoring. Ja się w taki zaopatrzyłam, mogliście to zobaczyć na poprzednich filmach. Kamera jest zaopatrzona w stały dostęp do internetu oraz ma możliwość nagrywania, co sprawia, że ja nawet będąc oddalona od stajni dwadzieścia kilometrów, a nawet pewnie i więcej, mogę kontrolować, co się tam u Primy w boksie dzieje. Nawet w nocy w ciemnościach, bo ma podczerwień. I do tego taka kamera umożliwia to, żeby nagrać uwiecznienie tak wspaniałego momentu, jakim jest przyjście na świat źrebaczka.
Teraz bardzo ważne pytanie, jak trzeba się przygotować na poród źrebaka? Jakieś dwa trzy tygodnie przed teoretycznym porodem należy powiadomić lekarza weterynarii, że owy poród się zbliża i żeby się nie zdziwił w nocy, że zadzwonimy z jakimiś komplikacjami. Musimy być gotowi na wszystko oraz na to, że nasza ingerencja w poród klaczy może być również potrzebna. Dlatego też musimy mieć przygotowaną taką położniczą apteczkę, w której muszą znaleźć się jodyna, nożyczki, rękawiczki, nitka do pępowiny, środek dezynfekujący, butelka ze smoczkiem, ręczniki oraz latarka. Niektóre rzeczy już mam zapakowane w auto, żeby potem nie szukać, ale mam tutaj jeszcze kilka ważnych rzeczy. Mam tutaj taką latareczkę, która jest bardzo fajna, bo się przyczepia do metalu. Ta latarka jest latarką ledową. Tak a propos metalu, mam tutaj jeszcze nożyczki, które będą służyć do przecinania nitek lub pępowiny. Pamiętajcie, muszą być ostre i zdezynfekowane. Kolejną rzecz jest środek dezynfekujący, oktenisept oraz rękawiczki. A teraz przeniesiemy się już do stajni, gdzie zobaczycie Primę jeszcze w dwupaku i poruszę jeszcze jedną ciekawą kwestię, jaką jest, co można robić z ciężarną klaczą i w którym miesiącu. Chodźmy. A więc jesteśmy już w stajni, więc nie wyłączajcie odbiorników, bo zobaczycie właśnie urywki z życia ciężarnej klaczy. A zaraz po urywkach przejdziemy do bardzo ważnego tematu, jakim jest, co, kiedy i jak można użytkować klacz w ciąży.
Przejdźmy teraz do y, tematu, kiedy i jak można użytkować klacz w ciąży. A więc do szóstego miesiąca można użytkować klacz najnormalniej, można skakać, można robić zawsze to, co robiliście przed zaźrebieniem. Potem po siódmym miesiącu źrebak już zaczyna coraz mocniej przybierać na wadze i skoki są niewskazane, bo mogą zaszkodzić płodu, jak i po prostu klacz już się robi bardzo szybko zmęczona, bo jednak to jest wysiłek. To tak jakbyście by biegali cały czas i skakali przez przeszkody z plecakiem na plecach. Ja z Primą bardzo szybko zakończyłam skoki, a to z tego powodu, że mam wrażenie, że Prima wtedy czuła, że ma dziecko i odmawiała skoku, tylko że to nie było takie odmawianie skoku, a mi się nie chce tego skoczyć. Widziałam, że ona jest panicznie przestraszona i po prostu nie chciałam już jej męczyć. I wtedy zakończyłyśmy skoki. Do tego jeszcze Prima miała kontuzję, więc była dodatkowo jeszcze wykluczona z jazdy. Jednak do tego dziewiątego miesiąca była użytkowana najnormalniej na świecie. Normalnie jeździła pod siodłem we wszystkich trzech chodach, jeździła drągi, brałam z nią wymagające treningi z trenerką i wszystko było najnormalniej. Od tego dziewiątego do rozwiązania to już były takie naprawdę leciutkie treningi, już nie pracowałyśmy w galopie praktycznie. Był to tylko kłus i bardzo dużo stępa, bo stęp jest bardzo ważny dla konia. Teraz jak jesteśmy już przy rozwiązaniu, to Prima praktycznie tylko chodzi stępem, ewentualnie troszeczkę kusika. Staramy się chodzić dużo na spacery do lasu, w ręku, z siodła, na oklep jeździmy też i ta praca już jest naprawdę znikoma praktycznie. Niektórzy uważają, że klacz jakieś cztery miesiące przed rozwiązaniem już ma być tylko na łąkach, a najlepiej na kwaterce, byleby się jej nic nie stało. Jednak to jest nieprawda, ponieważ jazda klaczy ułatwia poród. Dlatego ja jak najmocniej się staram, żeby Prima cały czas chodziła. Może być to tylko praktycznie stęp, ale ważne, żeby się poruszała, bo po prostu będzie dzięki temu jej łatwiej urodzić. Jak pewnie zauważyliście, Prima jest na kwaterze, jednak z wielką chęcią zostawiłabym ją na dużym pastwisku, a, to, a została tutaj przeniesiona z powodu takiego, że doszedł nowy koń, który mógłby zagrozić jej ciąży, a tego chciałyśmy bardzo uniknąć. I teraz ze względu na bezpieczeństwo i swój temperament, niegrzeczna Prima, stoi sama i będzie stać na tej kwaterce do rozwiązania oraz do dwóch tygodni ze źrebakiem, a potem będziemy już chcieli ją połączyć ze stadem. Podsumowując, te jedenaście miesięcy okropnie mi się dłużyło, było przepełnione moimi obawami i mojej mamy również, a więc teraz już jesteśmy naprawdę blisko rozwiązania. Pewnie jak wiecie, ja, ja chodzę do ósmej klasy i mam teraz egzamin ósmoklasisty i w sumie ten poród trochę się złączył z egzaminem i jest możliwość, że będzie to w tym samym czasie, jednak teoretycznie nie powinno. I mam trosze, troszkę lekki stresik, że kiedy ben, ja będę zakuwać do egzaminu, Prima będzie rodzić. Jednak mam nadzieję, że tak się nie stanie. A tak to porodu się jakoś bardzo nie obawiam z tego powodu, że Prima po prostu już rodziła raz i wszystko było dobrze. I staram się być dobrej myśli. Jeśli chodzi o imię dla źrebaka, to mamy już wybrane, jednak Wam tego nie ujawnimy, żeby nie zapeszyć nic. Na pewno tym, co wyjdzie z Primy, już się podzielę w następnym filmiku, ponieważ jest to ostatni filmik z jej ciążą. Zamierzam zastosować imprinting yy, źrebiąt, tak zwane również wczesne szkolenie źrebiąt. Jeżeli chcecie być na bieżąco z wiadomościami, to zapraszam Was na mój Instagram oraz Instagram mojej mamy. I do zobaczyska w następnym odcinku. Hejka ludki! Mm, dobra, jeszcze raz. Dzisiaj <laughs> się dowiecie. Kantary na przykład jakieś stare. <laughs> Nad czym skończyliśmy?
Na początku.
Dobra. <laughs> No co było na początku?
No to, co się ze mną kłóciła.
Co było, jak to się nazywało? Jakiś okres parentalny? E, <laughs> ciepłą. E, I u Primy bardzo mocno, mo, moczno. I gdzie są kupy? Kupa. Szwędzi mnie. No. E, nie wiem, czy... Dobra, bo czekaj jeszcze raz. Obserwować Primkę. Mogę obserwować Primkę dwa... przez całą noc. Co ja tam jeszcze miałam mówić? Że nasza inter... Jak to się mówi? Ale nie chciał mi się po nie iść, tak szczerze. Z czym?
No uważaj, do boksu, że nie trzeba trzymać.
Ale na co jeszcze raz?
No z tą latarką, bo Rozmazałaś się.
Jest to latarka, latarka, la, latarka, okten, okta, kten, octen, okte, o, oktenisept, oracz, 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 o, oraz. Coś jeszcze? Jedynie trzeba uważać. Co? Jak? Dobra.
Ty masz konia, ty powinieneś wiedzieć.
No ale to ty jesteś moją tą scenariuszką chodzącą. I co teraz? Pożegnanie czy co? Co tam miało być jeszcze? Chcę stosować... Nie wiem, jak ja to mam powiedzieć.
Zamierzam zastosować.
A wy tymczasem oczekujcie filmu z oźrebienia, chyba że chcecie być... E, jak to się mówi? Jeżeli chcecie być na bieżąco z wiadomościami... Gówno ptasie spadło, czy mi się zdawało?
Chyba jo.
<laughs> Pa, pa.